Cześć, cześć. Ja dzisiaj, jak widzicie, przy swoim wiernym stole laboracyjnym. Dzisiaj taki bardzo króciutki materiał. Chciałem się z Wami podzielić moimi przemyśleniami, moją propozycją. Też chciałbym, żebyście mi powiedzieli, co Wy o tym sądzicie. A mianowicie, wymyśliłem sobie, tutaj sobie spisałem listę, ja ją tutaj Wam teraz wyświetlę. Spisałem sobie listę kolejnych filmów. Oczywiście jest to jakiś zarys, bo ta lista może ewoluować w zależności od tego, co uda nam się zrobić, co uda mi się zrobić, jakie będą Wasze oczekiwania. W międzyczasie, jak będzie się coś ciekawego pojawiało, jakby choć na przykład ten Garmin C1 Pro, który jeszcze cały czas jest zapakowany. Ja tam go wrzucałem na zakładkę społecznościową fotkę z zapytaniem, czy chcecie zobaczyć. On jest cały czas fabrycznie zapakowany. Nie robiłem materiału jeszcze, ponieważ chciałbym, żeby ten materiał wyglądał w ten sposób, że ja nie będę Wam pokazywał jednego materiału z otwierania pudełka, bo to nie jest jakoś specjalnie zajmujące, tak? Chciałbym otworzyć pudełko, pokazać Wam zawartość, jakoś tam z grubsza omówić sam produkt i oczywiście, żeby w tym samym materiale była zawarta próba ze strzelnicy, no żeby to było jakieś takie w miarę kompletne, prawda? Co bym jeszcze mógł dodać? Nie wiem, proponujcie. Jeszcze raz wyświetlam listę. Proponujcie, co byście chcieli, w jakiej kolejności. Dlaczego tak się upieram na wasze propozycje? Już Wam mówię, dlatego, że pojawiło się sporo komentarzy, komentarzy o najróżniejszej treści, wynikające oczywiście z Waszych potrzeb, prawda? Gdzie na przykład jeden z widzów, serdecznie pozdrawiam, zapytał mnie, czy mógłbym nakręcić materiał na przykład o treningu mentalnym. Oczywiście, oczywiście, że tak, jest to bardzo ważne. Psychika u strzelca to jest tak naprawdę ocean. Ocean, słuchajcie, to jest dla strzelców, którzy na poważnie strzelają, to jest w porównaniu do techniki stricte strzelania, to to, co jesteśmy w stanie wypracować w głowie, to jest 90% sukcesu, bo sama mechanika, że tak powiem, ciała jest do wypracowania w zależności od naszych możliwości, tak, ale stosunkowo szybko. Przy dużym zaangażowaniu strzelca możemy Od zera, że tak powiem, do momentu, kiedy zaczyna strzelać prawie same dziesiątki, tak? Nie jesteśmy w stanie strzelać samych dziesiątek, chociaż ostatnio Chińczyk na olimpiadzie pokazał, że można. Jesteśmy w stanie wytrenować takiego strzelca w kilka, kilkanaście miesięcy. Tylko że on nie będzie strzelał na zawodach. Param, taka ciekawostka. Więc tak, trening mentalny oczywiście jak najbardziej, ale myślę, że warto by było zająć się tym tak od zera do bohatera, tak, czyli po kolei. Dlatego jako pierwszy napisałem, bo tu się bardzo, bardzo dużo pytań pojawia. Napisałem, że warto by było zrobić materiał, jaki karabin na początek. Dlaczego? Dlatego, że faktycznie jest to temat, który dotyka nas wszystkich. Temat oczywiście też rzeka, tak? No ale biorąc pod uwagę nasze realia, nasze możliwości, jesteśmy tylko strzelcami, amatorami, mamy swoje życie, swoje potrzeby, rodziny, domy i tak dalej, i tak dalej, co ogranicza nasz budżet. Więc bardzo często właśnie ludzie pytają: Sebastian, co byś polecił na początek, żeby to miało ręce i nogi, żeby się z tego dało strzelać, żeby to też nie kosztowało milion złotych monet. Więc myślę, że to będzie dobry, dobry wstęp do, że tak powiem, cyklu filmów dotyczących strzelectwa sportowego. A dalej się zobaczy. Tymczasem trzymajcie się, hej!